Witajcie. Często pytacie mnie, Zenon, jaki byś dał filtr do akwarium dziesięć dwadzieścia litrów? No jak to jaki? Kubeł! Nie no, bądźmy poważni, kubeł będzie lekką przesadą, a filtry wewnętrzne mogą nam zrobić pralkę. Dlatego pozostają nam kaskady. I mam tu dzisiaj nano kaskadę Happeta Nano Hang-On Filter. No, takie małe coś. To zobaczymy sobie, co tam na pudełku. No i co w pudełku. No i czy to dmucha, czy to ciche, czy głośne. Ile wciąga prądu, bo to teraz nie są tanie rzeczy. Także zapraszam serdecznie na film.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
Happet Nano Hang On Filtr. Filtr kaskadowy. Angenfilter Filtre Suplandu for Happet. I krewetka. Zdjęcie poglądowe urządzenia, transparentny plastik, widzę jakaś gąbka, silnik, regulacja, odbojnik. Filtr kaskadowy do niewielkich zbiorników do sześćdziesięciu litrów. O! Idealny do krewetkarium i akwarium roślinnego. Nie zajmuje miejsca w akwarium. Łatwy w instalacji i czyszczeniu. Bez manipulacji w zbiorniku. Zapewnia filtrację mechaniczną i biologiczną. Regulacja wydajności, oszczędności tylko trzy i pół wata. Mhm. Mieczyk. dwieście osiemdziesiąt litrów na godzinę pompa. No to rzeczywiście do sześćdziesięciu litrów. trzy i pół wata, zasys, wylot. Regulacja przepływu. Poziomowanie filtra. Poznań. C E. Made in China X L B B trzy trzy lub F trzysta trzynaście. I P X osiem. Do użytku w domu, nie wywalać do kubła, to nie mam pojęcia, co to za cube. No to obejrzyjmy to cacko. To za chwilę najważniejszy manual. Angielski na pierwszym miejscu. Mimo że Happet to polska firma, czyli eksportowy towar. Ukraiński, litewski, rosyjski, grecki, polski. Zero obrazków. Takie instrukcje bez komiksu to Zenon nie lubi. Woreczek śniadaniowy.
Ładne. Powiem Wam, bardzo ładne. Silnik. Coś tu jest napisane na silniku. trzy i pół wata, dwieście osiemdziesiąt litrów na godzinę. Podnoszenie wody sześćdziesiąt pięć centymetrów. Certyfikat C E, Polska. Czy to się ściąga? Pierwsze ściąga się jak normalnie w tych, w Hagenach, yy, kaskadach. No, wirnik, powiem Wam, taki jak, nie wyjmę go bez pensety, taki jak w skimmerze. Uszczelka. Czyli tutaj jest pewne niebezpieczeństwo, że jak uszczelka siądzie, to nam tu będzie cieknąć. Lepsze jest taki, słuchajcie, jaki ten silnik jest w środku, jest turbo bezpiecznie, a tak zawsze o-ring z czasem może przeciekać. Dobra, idę po pensetę. Trzpień stalowy i ogromny magnes. Po prostu bydle, mniejszy niż w skimmerze. Cztery łopatki. Okidoki. Dobra, teraz jak to się wkładało, żeby było dobrze. Napisy były z tej strony, klikło, przekręcone, ok. Regulacja przepływu z uszczelką. Tak jest chyba na maksiora. Nie, tak jest zakręcone. Tak jest na maksiora. Tak jest połowa. Dobra, bo tu widzę, jak to się, słuchajcie, tu zatyka. Fajny, gruby, przeźroczysty plastik. Taki twardy. Fajnie, mocno siedzi, słuchajcie, bez luzów pokrywka, bo najwięcej hałasu generują te nieszczęsne pokrywki, a tu ona jest normalnie bardzo mocno zaklinowana. To jest moim zdaniem plus, ale mogę się mylić, jak to się otwiera. Halo? Halo? A, bardzo mocno się działo. Tu mamy przeduszkę do zasysu i patrzcie, faktycznie drobniusieńkie oczka, naprawdę. To musi taką, wiecie, trzydniową krewetkę to weź się, ale już nic większego nie powinno wessać. To się zapewne wyciąga. Mm, okej. Też gruby, ładny plastik. Tu jakaś taka, jakaś taka przegroda. Tu są w ogóle jakieś otwory, bo woda, widzę, wlatuje bokiem. Mocno siedzi. O, słuchajcie, nic się nie telepie. Dobrze wróży. I gąbka. Nie za duża. Plus jeszcze mamy poziomowanie do szyby. O.
Ja. I. Oki. No jaka grubość szyby? No to słuchajcie, z osiem milimetrów spokojnie. Centymetr to nie wiem, czy, czy się nada, ale no kto by takie urządzenie dawał do takiego grubego, grubo szybiastego akwarium. Nie, no bardzo fajne. Naprawdę, bardzo ładne. Aż jestem w szoku, że to jest tak ładnie zrobione. Super. Filtracja biologiczna i mechaniczna. No tak, skoro gąbka nam pochodzi, to się po jakimś czasie zalęgną do niej bakterie i będzie to też filtracja yy, biologiczna. Patrzę, że tu jest, słuchajcie, trochę zmarnowany potencjał. O, bo tu spokojnie, spokojnie, słuchajcie. Ja bym sobie tą gąbkę przeciął, o, albo tak wepchał, tylko że ona wtedy jest i gęsta, a tu można jeszcze troszkę ceramiki nasypać. A czemu tak? No bo żeby pierw była gąbka, a potem ceramika. Nie, no spoko, jest wszystko ok. Dobra, do testów bez gąbki nie będę jej suszył. Spróbujmy to założyć. Ok, już wiem jak. Przeźroczyste filtry mają jedną wadę. Są ładne jak są nowe, czyste, ale potem to wszystko tu wiecie, co się dzieje. No brudzi się. I trzeba czyścić lub zostawić brudne. Takie coś i takie coś. No jest. Słyszycie? Cisza. Super. Super to wróży. No i dobra, akwarium. dwadzieścia na dwadzieścia to ja mam w autodolewce, ale mam tu gdzieś na dole akwarium chyba trzydzieści na trzydzieści. No to takiego użyjemy, zobaczymy jak to dmucha i czy to głośne. Tak urządzenie prezentuje się na akwarium trzydzieści na trzydzieści. Ładne, nie? No to zobaczmy jak to dmucha i czy jest głośne. Ile prądu wciąga. Jak odpalić takie małe ustrojstwo? No trzeba je zalać wodą. Mam tu szklankę, powinno starczyć. I teraz tak, jak to zalać, skoro to jest takie kurza noga? Zamknięte. Trzeba otworzyć. No i trzeba zalać pompę. Ładnie się napełnia.
Chwila prawdy, jest na maksiora. El prondo. No właśnie. O, o, poszło. Patrzę, wiecie, którędy się ta woda przelewa. I ona się przelewa tu ewidentnie od góry. Słychać na razie wodę. Nie słychać żadnego buczenia, żadnych takich mechanicznych, tylko słychać bąbelki wody. Widzicie, jak to ładnie leci. Niech sobie pochodzi. Niech się odpowietrzy. No to najpierw głośność. Ja wiecie, ja mogę sobie powiedzieć, że jest cicho, ale może ja jestem przygłuchy i ktoś potem usłyszy, że Zenon powiedział, że cicho, on se kupił, jest głośno i Zenon, ty kłamco! Słuchajcie, mnie to naprawdę lotto. Ja wam dlatego pokazuję. pięćdziesiąt decybeli? Serio? To głośno. To bardzo głośno. A bo zaczął terkotać. Zaczął terkotać, a nie terkotał. Rzęzi. Słuchajcie, czterdzieści trzy decybele to jest cicho. Tak powyżej czterdziestu trzech decybeli to mi zaczyna przeszkadzać. No tu jest... Włączyła się pierdziawka. No już tak było pięknie. Zdjąłem pokrywkę, żeby zobaczyć, jaka będzie głośność. Ale zdjęcie pokrywki, zobaczcie, no budzi pewne niebezpieczeństwo. No trzydzieści dziewięć decybeli to jest bezszelestne, czyli jednak jak zwykle pokrywka robi swoje. Jeszcze ją tu kurza twarz założyć. To, to jest wyzwanie. Nie no, musi to tu przejść. To musi tu wejść. O! No i jednak ta pokrywka rezonansuje.
No, czterdzieści siedem decybeli, no to do sypialni będzie Wam przeszkadzać, chyba że jesteście półgłusi. Wtedy nie ma problemu, ale dobra. Ile to wciąga prądu? El prądo, słuchajcie, producent podaje trzy i pół wata, a wciąga trzy przecinek dwa. Bardzo ekonomiczne. Dmucha też spoko, powiem Wam. Ruch wody tu jest całkiem, całkiem. dwadzieścia litrów dziesięć bez problemu Wam taki filtr ogarnie, ogarnie. No ale czy nadaje się do sypialni? Nie. Chociaż, wiecie, ja mam tam morskie, tam to dopiero pompy huczą, ale to salon, nie sypialnia. Także decyzja jak zwykle y, zostaje w Waszych rękach. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.